Hej, witajcie, ja jestem Lufer, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj startuje specjał halloweenowy. Trzy przeepickie odcinki o tematyce Halloween. Będzie epicko, będzie strasznie. Jeżeli chcecie kolejny odcinek już jutro o dziewiątej trzydzieści z tych specjałów, to zostawcie do końca jutrzejszego dnia pięć tysięcy łapek w górę. Wy nie macie psychy zostawić. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie dzwona, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz. Lufer, będę jutro o dziewiątej trzydzieści. To przypnę wam serce i te osoby biorą udział w losowaniu do moich serii i do oczywiście Minecraft Spidermana. Zostawcie łapkę w górę już teraz i oglądajcie do samego końca. Koniecznie.
Uczniowie, przed dzisiejszym wypracowaniem chciałabym, abyście powtórzyli mi i przypomnieli historię nawiedzonej Martyny.
No to tylko nie ja, tylko nie ja, tylko nie ja, tylko nie.
I pierwszą osobą niech będzie Luferek.
Tylko nie ja, tylko nie ja, tylko nie ja, tylko nie.
<laughs> On na pewno nie wie. <laughs> Dajesz, no.
Cicho bądź, cicho bądź.
Proszę bardzo, Luferek, proszę mi powiedzieć, kim była nawiedzona Martyna?
On nie wie.
To postać literacka, w sensie główny bohater książki.
Ale nie czytamy z zeszytu.
Mogę, ja mogę, ja mogę, ja mogę, ja mogę.
Nie, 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 nie. Eee, Luferek.
Ej.
Przemku, ostatnio już dostałeś przecież szóstkę z odpowiedzi. Teraz niech Luferek się wykaże.
Ale ja chcę jeszcze jedną, no.
Na pewno jeszcze dostaniesz. Lufer, ty poza tym miałeś w ostatnim roku same piątki, a teraz masz czwórki, więc chciałabym, żebyś się poprawił.
Wiem, wiem, wiem. No to tak, yy, wiem, że jest główną bohaterką książki Uśmiech. Yy, tak, Uśmiech.
Kontynuuj.
No i nawiedzona Martyna po prostu zginęła przez taką paranormalną postać, którą zobaczyła w odbiciu lustrzanym.
Mhm, bardzo dobrze. I gdzie zginęła?
W łazience szkolnej.
I jak zginęła?
I ta postać jej się pojawiła w odbiciu lustrzanym i ona była uśmiechnięta. I ona wtedy umarła i jednocześnie tak naprawdę tak naprawdę nie żyła i żyła jednocześnie, ale była cały czas uśmiechnięta i z każdym rokiem nawiedzała tą szkołę, do której chodziła i z każdym rokiem nie, coraz mniej przypominała dziewczynkę, tylko potwora z uśmiechniętą buzią.
Boję się.
Mogę iść do toalety?
Ej, chodź.
Bardzo dobrze. Yy, a po co? Była przerwa.
Muszę gwiazdę śmierci wypuścić.
Aha, no dobrze, no to idź.
Uff.
A klasy on przypadkiem nie został wywalony przez dyrektora ze szkoły?
Został, ale dyrektor chyba ma z nim jakąś ugodę czy coś.
Aha, no dobrze. Dobrze, Luferku. Dostajesz w takim razie szóstkę, ponieważ Idealnie, bezbłędnie streściłeś całą książkę.
Jest! Jest!
Co? To jest odpowiedź na trzy co najmniej.
Przemek, bo zaraz dostaniesz jedynkę.
Ojej.
Czy ja słyszałem Przemek jedynka? Proszę!
<laughs> Proszę pani, on nigdy w życiu nie dostał jedynki, niech pani mu da tą jedynkę.
Nie, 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 nie.
Jeżeli pani mu da jedynkę, to ja mogę dostać zagrożenie i mogę dostać nieklasyfikowanie. Proszę, niech pani...
Ugadamy się tak, jeśli...
A mogę na święta?
<laughs> Je...
Jed jedynkę?
Ej!
Jeśli Piterek jeszcze raz y, odezwie się niepytany, to wtedy dostanie jedynkę.
Ale co ja zrobiłem?
Przepraszam, nie Piterek, tylko Przemek. Jeśli jeszcze raz odezwiesz się niepytany, no to wtedy niestety muszę tutaj wstawić tą jedynkę do dziennika.
Proszę pani, gołąb za oknem!
Ała! No!
Dobrze, Przemek, jedynka.
Ale przy pani on mnie uderzył! Uderzył!
Nie ma, że cię uderzył.
Uderzył mnie!
Krzyczysz teraz też na nauczyciela. Czy chciałbyś jeszcze uwagę? I w dodatku...
A ja stoję za panią.
Jeszcze pyskuje, proszę pani.
Właśnie, jeszcze pyskujesz. Jakim prawem do nauczycielki?
Ja się buntuję, ja się nie będę miał żadnej jedynki. Ja tu będę...
Druga jedynka!
Ja tu będę...
To jest pyskowanie do nauczyciela.
Druga!
O!
Jeszcze raz
O! I będę tu leżał i domagał się sprawiedliwości.
wstawaj, bo inaczej pójdziesz do dyrektora.
Ja się znam z dyrektorem, mówię mu na ty.
No i co z tego? Wstawiam ci kolejną jedynkę.
Dwie jedynki w ciągu jednego dnia?
Niemożliwe.
I to Przemek?
Wstawaj, albo wstawię ci kolejną.
Już trzeci.
A jak pani mi je nie usunie, to panią zwolnią.
Przemek, durniu, przestań! Chcesz dostać trzecią jedynkę? Przecież twój ojciec cię zamorduje, wykastruje, wydziedziczy, a co najgorsze wyśle do szkoły prywatnej z internatem.
Internetem?
Internatem bez internetu.
Przemku, masz ostatnią szansę, żeby usiąść.
Wszystko twoja wina, durniu.
Dobrze, piszcie teraz rozprawkę o nawiedzonej Martynie, a ja wstawię jedynki.
Jedynki to pani będzie miała połamane, jak spotkam panią na miejscu.
Słucham?
To lufer!
Zaraz trafisz do dyrektora.
No, mogę z nim pójść na kawę czy coś.
Proszę pani, bo ja się znam z dyrektorem z tej złej strony i pod każdą stroną on nie lubi Przemka.
No widzisz, Przemek?
Nie, nieprawda, lubi mnie. Odwiedza,
Nieprawda, jak mnie lał mi coś innego mówił.
odwiedzał często moją mamę.
Kto odezwie się jednym słowem, ten dostaje jedynkę. Proszę pisać wypracowanie.
Ej, Lufer, przypomnij mi, jak to było z tą Martyną?
No ona chodziła do szkoły. Ona chodzi...
Jakiej szkoły?
Do szkoły chodziła. No jak chodziła do szkoły...
Czy ja słyszę, że ktoś rozmawia?
Do doły, tak.
Ja mu tłumaczę tą lekturę, proszę pani.
Do doła.
Dobrze, to możesz mu akurat tłumaczyć.
No.
No ta nawiedzona Martyna była normalną uczennicą.
Ehe.
Tak.
I ona była w szkole, poszła do toalety, no i w odbiciu lustrzanym, ona ogólnie przez kilka dni, chyba cztery dni, nawiedzała ją taka postać, która cały czas się uśmiechała.
E? I? O!
Cały czas się uśmiechała, to nie był taki uśmiech taki zwykły. To nie był taki uśmiech, że to był taki szczery i to był taki, że haha, hi, hi, ho, ho. To był taki uśmiech, że stary, przerażający uśmiech.
O, o, ale dajesz.
No i ona widziała przez cztery dni. To się tak nasilało, nasilało, nasilało.
No.
No i ona w końcu poszła do toalety i w odbiciu lustrzanym zobaczyła właśnie tą postać. I wtedy zginęła i jednocześnie ta klątwa przeszła na tą dziewczynę.
A co dalej?
I ona z każdym rokiem nawiedzała swoją szkołę, oczywiście umarła, nawiedzała swoją szkołę i z każdym rokiem coraz mniej przypominała dziewczynkę i coraz bardziej była uśmiechnięta.
No tak, tak. Aha. O.
No. A!
Przepraszam bardzo.
A!
Jezus Maria!
O, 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 o.
Dlaczego zamiast pisać, to ciągle gadacie?
Ta opowieść jest straszna, bardzo straszna. O.
Proszę pisać.
Tak, już piszę, piszę.
O, dzwonek.
Dobrze, to była wasza ostatnia lekcja. Pamiętajcie, że dzisiaj nie wracacie do domu, tylko macie dzisiaj w szkole noc filmową.
Dobrze, proszę pani.
Dobrze.
Dziękuję, do widzenia, życzę miłego dnia.
Do widzenia.
Do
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 widzenia.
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 A pani nie będzie tu pracować jutro, do widzenia.
A ty zaraz wylecisz z tej szkoły.
Pfe, pa pani nie będzie pracować.
Ha, będziesz jak ja!
Nie no, aż takim durniem jak ty to nie będę.
Wy w ogóle wierzycie chociaż w jednym procencie w tą opowieść? Bo wiecie, w każdej opowieści jest jeden.
Natek, natek to jest lektura.
Ale na jakiejś podstawie to musiało być napisane.
No nie, to kto, ktoś to napisał.
Nie.
Nie, nie pamiętam kto.
Nie, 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 no sole to istnieje. O, o, aż się muszę doinformować. A więc tak, tak, stodoła.
Jakiś znaczący.
Jaka st...
No, napisali, że w stodole nawiedziła ją.
Nie, w szkole, stary!
Kole! Okej. Czyli obiecujecie, że ta opowieść nie była prawdziwa, tak?
Nie pij panu.
Nie, nie była!
Okej, okej, ufam wam. Okej, ale wiecie komu nie ufam? Temu, co nas wczoraj ten nawiedzało. Pamiętam to te dźwięki.
N-
A, nie czekajcie, bo to prawdopodobnie to był ten Eddie.
E...
Eddie?
Tak, puszczał ten nagranie z tego, z głośników szkolnych.
O. No to idę mu wyrąbać zęby.
Ale nie ma go w szkole. Ogółem to on nie chodzi do szkoły, od kiedy ty się z nim tak pokłóciłeś?
No i dobrze.
Eee...
Brawo ty.
Co mu zrobiłeś?
Heh. Nic mu nie zrobiłem, w sensie, no, to tak. Dobra, słuchajcie, chłopaki.
To dominacja genetyczna.
Pokażę wam, jak wygląda, widzowie, dzisiejsza noc filmowa. Tak będzie wyglądała.
Ło!
Ło, ty nawet film jest jakiś.
Ło, jak kozacko. O, Gwen tam sobie rozłożyła. Gwen, hej!
Hej, uważaj, bo spadniesz, lufer.
Już.
Racja, uważaj, to jest bardzo śliskie. Nie jesteś Spidermanem, żeby tak robić. Pomyśl.
No właśnie, nie jesteś. Jesteś brzydki. Spiderman nie byłby taki brzydki.
Oj,
Powiedział
Natek się.
Przemek.
Przemek.
No, Natek już by się nadawał na Spidermana.
Wy widzowie wiecie, jaki ja jestem. Wiecie, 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 wiecie.
To jesteś bardzo brzydki, no niestety, każdy się taki rodzi. Czasami jesteś brzydki, czasami jesteś przystojny jak ja, czasami jesteś Przemkiem, czy jeszcze
Tak.
Tak, no tak widziałeś siebie w lustrze, ty jakbyś był tą nawiedzoną Martyną, to lustro by pękło i byś do tej pory żył.
gorzej. Posłuchaj, gdyby nawiedzona Martyna istniała, to na stałe by z tobą nie chciała mieć kontaktu.
Ty, Lufer. Chłopaki. Chłopaki.
A, bo no tak, no bo nie żyje.
Chłopaki.
No.
Chłopaki, bo ja mam taką oficjalną listę i Lufer jest ostatni na tej liście, kto byłby Spidermanem, Natek jest trzeci.
Jak nas nazwałeś? Dobrze, połykaj wodę.
Dobra, Natek, spokojnie, bo ty, ty, to nie miało tak być, my po prostu mi...
Miało tak być, cicho, cicho. Ja ci dam kujo.
A!
Co tu się dzieje?
A!
A!
Proszę pani, po Przemek je kostki od kibla!
Nieprawda, oni mi topili głowę!
Przemek! Do dyrektora zaraz pójdziesz.
Ale oni mi topili głowę!
Proszę pani, że on nas oskarża!
Do dyrektora w tej chwili! Za mną! Jak można jeść kostki od kibla? Przemek!
Kostek!
Zwariowałeś?
<laughs> A, uwielbiam Halloween. Zawsze kujonom jest gorzej. Ej, Gwen, daj jeszcze pizzy, bo dobra.
Nie, moja!
Stary, zjad- zjadłeś jej drugą pizzę już, daj jej
Nie chcę.
Ale jest taka dobra.
Zresztą nie powinieneś jeść pizzy, powinieneś zdrowo się odżywiać. Przecież twoja mama, przecież ty laktozy nie tolerujesz.
<gasps> Nie, nie toleruję, tylko Przemka.
Ej.
Mogłeś zostawić łaskawie moją pizzę, proszę?
Okej, dobra, ale zróbmy tak, dasz mi kawałek pizzy, a dzięki tobie spełnię twoje marzenie, okej? To znaczy dzięki mnie.
Nie.
Moim marzeniem to by było to, żebyś został wywalony z tej szkoły. Przez ciebie straciłem reputację, dostałem trzy jedynki.
Już jestem wywalony.
Nie dość, że mam mokrą głowę, to, to, to jeszcze mi zabrałeś, zabrałeś mi mój strój Bulbazaura.
Masz rację. Masz rację. Posłuchaj, em, em, Gwen, posłuchaj. Spełnię twoje życzenie, żeby Przemek dostał kolejną jedynkę.
Przemek, znowu się bijesz!
To nie ja!
On zaczął!
Przemek, masz szczęście, że teraz jesteśmy po godzinach szkolnych i nie wstawię tobie tej kolejnej jedynki i uwagi. Siadaj i się uspokój!
To zawsze moja wina, zawsze, zawsze moja wina, nie?
Gdzieś było blisko.
Natek, przesadzasz.
Nie wiem.
Według mnie Przemek no już oberwał za dużo. Stary, jedna jedynka dla niego to już jest koniec przyszłości.
No to niech mnie nie wyzywa.
Ale on cię nie wyzywa, to ty go zacząłeś wyzywać.
Nie, to on powiedział, że to jest jego życzenie.
Dobra, nie wiem, wy macie jakieś problemy. Ja sobie jem pizzę i nic wam nie dam. Haha.
Pajęczy zmysł.
Kartonem zjadłeś?
E?
Boże święty, fuj.
Fuj!
Ej, M J ciągle na mnie patrzy.
To na ciebie patrzy?
M J się cały czas na mnie patrzy. Gwen, rozmawiałeś z nią w ogóle, bo ty jesteś jej przyjaciółką. Weź coś powiedz. Przemek, nie siorb.
Czekaj chwilę.
Nie siorb!
Przemek, proszę!
Kto tak głośno siorbie?
Przemek!
Natek!
Przemek!
Przemek, przestań!
To nie ja, to Natek.
To Przemek, ja teraz przysięgam.
Generalnie to ona w ogóle mi mówiła, że wszystkiego żałuje i no to, to że z tobą zerwała, to było wszystko
Przemek, co ty robisz?
Sikać mi się chce.
W nerwach. Przemek!
Nie przerywaj.
Może on iść z tego stołu?
Po, po, powtórz, po, no.
Może, że to wszystko było w emocjach i ona, wiesz, żałuje tego, że z tobą zerwała.
O kurde.
Dobrze, kochani, wstajemy i idziemy do naszych śpiworów i zaczynamy naszą noc filmową.
Dobrze.
Bo ciekawe, czy będą jakieś horrory albo coś takiego.
Ja, no, oby, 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 oby.
Nie chcę horrorów, nie!
Przemek, boisz się czy nie?
Nigdy w życiu. Ty na pewno na to sikasz pod siebie.
O, zobaczymy, kto będzie cały mokry ze strachu.
Chyba ty.
Chyba ty.
Luferku, włączysz?
E, włączę, włączę.
Proszę pani, ale ty, ale ty, no, to nie powinno się oglądać.
O, fajnie.
Uuu.
Ciii, oglądamy.
Straszne dźwięki, co nie?
Ja nic nie rozumiem.
Bo to po angielsku jest. Angielskiego nie potrafisz.
Ja... O, to nie jest śląski?
Nie.
O.
Cisza tam!
O, o.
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 Nie.
Nie, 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 nie.
O nie!
A! O nie, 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 nie.
E.
Boję się.
Ojej. O nie. On jest przerażający.
Zasnęła. Ej, zaczyna się, zaczyna. Natek, przestań!
Ja już zdradzić, czy żyję.
Nie, siadaj!
Okej.
O kurde!
Ja.
Nie, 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 ja się takich rzeczy boję, widzowie.
Uciekaj, chłopie.
Ja się takich rzeczy boję.
No i jeszcze klaun.
Przemek, ty, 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 a! Chłopaki! Wracajcie! O kurde, Klaus Koszalina, nie, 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 ja nie mogę tego oglądać! Aaaa!
Kurde, no, nie chce mi się siku, no. Lufer, lufer.
Co?
Lufer, chodź do łazienki.
Czemu?
Siku mi się chce.
No i co z tego, że chce ci się siku?
No chodź, boję się iść sam.
O co ci chodzi, Przemek?
No chodź.
No, ja cię kręcę. Stary, jest środek nocy. Dlaczego ja mam z tobą iść? Nie może pani pójść?
Nie, nie, ja jej nie ufam.
To włącz, daj latarkę, włącz ten.
Nie, nie.
Latarkę!
Nie.
Pochodnie, no.
No.
Idziemy.
Ale czekaj, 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 ja coś, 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 coś muszę zrobić. Czekaj, daj mi chwilę.
Nie, nie, nie. O nie, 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 nie. Ja cię kręcę, straszyłem się niczego.
Nie. To jest.
Zamknięte?
Nie to.
Co jest? Ej, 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 ej.
Czyli...
Co się dzieje?
Powiemy pani, chodź, bo tylko jest jedna męska.
Nie, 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 nie.
Chodź, no. Proszę pani, bo...
Słucham, czemu jesteście W łóżkach, czemu?
Bo, bo ten, bo, bo, bo Przemek chce siku i ten. I zamknięta jest męska toaleta.
A, no tak, niestety jest jedynie damsko otwarta. Chodźcie, pokażę wam.
O nie, ja do tamtej nie idę, się boję.
Czemuś?
Nie mam, że nie idziesz. Chcesz do toalety, to tylko ta jest jedna otwarta.
Eee, co wy robicie?
Proszę cię szybko
Proszę
Wygać was.
umyć.
pani, my pójdziemy do damskiej, na, na spokojnie.
Na pewno.
Na pewno, na pewno.
Dobrze, jakby coś, to będę u siebie w łóżku.
Nie widzicie, że już nałożyłam opaskę.
E, co się dzieje? Czemu wy nie śpicie?
Bo Przemek chce siku.
Siku chcesz?
Boże, to budzicie nas tylko po to, bo Przemek chce siku.
Nie, pani was obudziła. Chodź, Przemek.
Chuj, on wiedziałem, że się zasikasz.
Chodź, Przemek.
Hmm, a w sumie ja też może pójdę siku przy okazji.
No dobra. Czemu idziemy do damskiej?
No bo męska jest zamknięta.
Ja się boję.
O, co, co to bez nie, ja tam nie idę, bo tam jest na pewno nawiedzona Martyna. Nie, i nie idę, pa.
Nie ma tam żadnej nawiedzonej Martyny, to jest książka, stary.
Przestań, duchy nie istnieją.
Duchy nic, dobra, ale jak nas zje, to to będzie wasza wina.
Dobra, bo zaraz się ścikam.
No chodź, to wszystko w ogóle twoja wina, powinieneś iść sam.
Dobra, Sisiu Majtku, chodź.
No właśnie.
No.
A ty jeszcze narzekasz, że tobie chcesz siku.
No tam się świeci.
Bum!
No zwariowała się w środek nocy, chcesz, żebym zawału
<laughs>
Dobra, chodźcie.
dostał.
Chodźcie, chodźcie. Uuu, ej, ja nie byłam w tej łazience jeszcze,
O, rzecz, wy tak serio macie?
Gdzie?
to jest tak fancy.
Ej, lufer, oni mają działający kibel.
<laughs> Przemek, jest papier? No!
Ej!
O fuj, miałeś iść na siku.
Ale super. Eee.
O Boże.
Przemek, miałeś siku, a nie pierdzi... Ojej.
E, czekaj. Nic nie będzie, załatamy.
Strefa radiacji.
O, załatamy, o.
Fuj, Boże, jak można tak pierdzić.
Nie wyjdzie, dobra, idziemy. Ja idę, dobranoc, no, dobranoc wam wszystkim.
Nie, poczekaj, poczekaj na nas, poczekaj.
O nie, czuję to, o nie.
Fu.
Uh, uh, maraton.
Nie, muszę przewietrzyć, muszę przewietrzyć, muszę przewietrzyć.
Uh, co jest?
O, ale
Co jest?
Fu, Przemek, Przemek.
śmierdzi. Otwórz, otwórz okno.
Otwórz okno.
O mój Boże.
Uh,
O.
Fu, Przemek.
O.
Jak, co ty zrobiłeś?
O. O. O.
<laughs> Natek, ja cię kręcę.
O. O.
A! Jezus!
A!
Co ty robisz?
Co to było?
O! Co się stało?
Zobacz, nie patrzcie w lustro!
A! Ja widziałem, żebyśmy nie patrzyli!
A!
O!
A!
Nie, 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 co to jest, co to jest, co to jest, co to jest, co to jest?
Co to było?
Ja się boję, się boję, wyjdźmy stąd, wyjdźmy.
Znikałem się drugi raz.
A!
O!
Światło zgasło!
O, o nie, o nie, o nie.
Idziemy stąd, idziemy stąd, idziemy!
Co tu się dzieje?
A!
A!
Jezus Maria, proszę pani! A!
Chwilę!
Co ty robisz? Właśnie coś mam takiego, co we mnie ktoś rzucił. Co to za smarki? Czemu krzyczycie? Jest środek nocy.
Bo o, y,
Proszę pani!
I czemu tu są okna pootwierane?
Widzieliśmy to, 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 to uśmiechniętą, to Martyna, no było tutaj w oknie.
Proszę pani!
Co za bójdy?
Nie, nie ma nic takiego. Do łóżek w tym momencie.
Na pewno to tylko lektura, proszę pani?
E.
Tak, to tylko lektura, spokojnie.
Okej, to ja już idę.
Fuj, zabrałeś te gile.
E, fu.
Fuj.
Ja cię kręcę.
Jezu, o to, nie, ktoś nas chyba musiał, wiesz, prankować.
Proszę do łóżek.
Widziałaś to, ten?
Widziałam, ale wydaje mi się, że po prostu ktoś nas prankował, sobie żarty z nas zrobił.
Ja cię...
Przemek, to był sen, co nie? To był sen, idziemy spać.
To był sen, to był sen, idę spać.
Tak, tak, dobranoc, Przemek.
Ktoś po prostu sobie zrobił z nas jaja i
Na
No.
tyle.
pewno, na pewno.
Kładźcie się w tym momencie.
O.
Co ja mam przy was siedzieć i was pilnować jak dzieci?
Numer, ja się boję, ja nie zasnę.
Natek, idź spać. Co ty robisz, stary?
No dobra, spróbuję.
Idź spać. A! Jezus! A!
No, czego krzyczycie?
Co stało?
Co się stało?
Co się dzieje?
Jezus Maria, widziałem coś...
Co wy robicie?
A!
O Boże.
Do spania w tym momencie. Dostajecie w ogóle wszyscy uwagi za krzyczenie.
Za co?
Budzicie.
Proszę pani, ja widziałem to uśmiechnięte coś!
Nic takiego nie ma. Co ty gadasz w ogóle? Idź w tym momencie spać. Wszyscy idźcie spać. Zaraz wszystkich innych uczniów pobudzicie.
Mm,
Słuchajcie,
No dobra.
dobra.
idziemy spać. Psst, wstawać. Natek.
No Boże, nie.
Co?
Spróbujmy zasnąć,
Natek,
Teraz...
proszę.
ej, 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 ej. Dzieje się wszystko tak samo, co w tej lekturze.
No wiemy, wiemy.
Włącz, włącz latarkę.
Nie, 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 ja w to nie uwierzę. Ja w to nie uwierzę.
Czekaj, no.
Ja mam, okej, mam.
Idźcie spać.
Idź już spać, ja chcę spać.
Śpimy, śpimy, cicho jest, śpimy.
Dobra, to was zawsze musimy iść spać.
My śpimy. Lufer.
Widziałem, wy tego nie widzieliście, ale ja widziałem coś uśmiechniętego. I ja widziałem to jako pierwszy.
Nie, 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 nie. To w ogóle nie ma prawa bytu. Takie rzeczy nie istnieją. Nie, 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 nie.
A ja wierzę, że istnieją.
Nie, nie, nie.
Co, ty?
O!
Mówiłeś, że nie wierzysz.
To jest naukowo, do, na, naukowo dowiedzione.
Ale wierzę w duchy.
To, to nie ma czegoś takiego jak duchy.
A może są.
Nie, nie.
Eee.
Mówiłem.
Nie, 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 ja w to nie, ja w to nie uwierzę. Nie, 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 ja jestem naukowcem i...
<laughs>
Eee.
<laughs> Dobra, może jednak uwierzę.
Zamknijcie się, no kurde, no ja chcę spać.
Słyszałeś to, stary, czy nie?
Musiałeś to słyszeć.
Co wy słyszycie? Ja chcę spać, ja nic nie słyszałem.
Nie, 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 to tak nie może być. Nie,
Okej, to na znak, no to ja idę spać chyba.
nie, nie, nie.
Widzieliście mój uśmiech, więc teraz będziecie się uśmiechać do końca świata.
Eee.
<laughs>
Eee.
Nie.
To jest sen, idę spać.
Chodźmy do pani, chodźmy do pani, chodźmy do pani.
Dobranoc.
Połóżmy się obok pani, o, połóżmy się obok pani.
Nie, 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 nie. Tak, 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 tak.
Ona nas obroni.
Dobra, czołgam się.
Ona nas obroni.
Dobra, dobra, dobra.
Tutaj będziemy bezpieczni. Dajcie mi latarkę.
Dobra, mam, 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 mam.
O, dzięki.
O.
Mm, przesunę się do was, dobra? Bo trochę się boję.
Dobra.
A co się pani jest obok?
Yy, na szczęście jest obok.